Witajcie, moi drodzy. Temat dzisiejszej lekcji to sposoby odżywiania się organizmów. Odżywianie to proces życiowy polegający na pozyskiwaniu przez organizm pokarmu. Wszystkie organizmy, by rosnąć, rozwijać się, przetrwać, muszą się odżywiać. Ze względu na sposób odżywiania organizmy możemy podzielić na organizmy samożywne, czyli tak zwane autotrofy, i organizmy cudzożywne, czyli heterotrofy. Organizmy samożywne to takie organizmy, które same potrafią wytworzyć sobie substancje niezbędne im do życia. Pobierają one ze środowiska związki nieorganiczne i przetwarzają je na substancje organiczne. Do organizmów samożywnych należą rośliny. Organizmy cudzożywne to takie, które muszą pobierać substancje organiczne wraz z pokarmem, ponieważ nie mają zdolności wytwarzania ich ze związków nieorganicznych. Organizmami cudzożywnymi są wszystkie zwierzęta, wiele bakterii i grzybów. Organizmy cudzożywne wraz z pokarmem pobierają składniki odżywcze. Pod pojęciem składniki odżywcze rozumie się wszystkie substancje zawarte w pożywieniu, które muszą być dostarczane organizmowi, aby mógł on prawidłowo funkcjonować. Zalicza się do nich białka, cukry, inaczej zwane węglowodanami, tłuszcze, inaczej lipidy, witaminy, a także składniki mineralne, w tym makro- i mikroelementy. Węglowodany, tłuszcze i białka są substancjami dostarczającymi organizmowi energię. Organizmy cudzożywne możemy podzielić na trzy podgrupy. Są to organizmy odżywiające się innymi organizmami, czyli na przykład roślinożerne, mięsożerne lub wszystkożerne. Organizmy żyjące kosztem innych żywych organizmów, tak zwane pasożyty, oraz organizmy odżywiające się martwą materią, tak zwane saprobionty, i wśród nich wyróżniamy saprofagi i saprofity. Organizmy roślinożerne żywią się wyłącznie pokarmem pochodzenia roślinnego. I tutaj mamy przykłady takich organizmów. Jest to krowa, koń, słoń, wielbłąd, świnka morska, chomik.
Organizmy mięsożerne żywią się głównie pokarmem pochodzenia zwierzęcego, żywym lub martwym. Dlatego też możemy je podzielić na drapieżniki i padlinożerne. Przykładami zwierząt mięsożernych są na przykład lew, tygrys, sęp, wilk, hiena lub mors. Organizmy wszystkożerne nie mają specjalizacji pokarmowej i odżywiają się różnorodnym pokarmem, zarówno mięsnym, jak i roślinnym. Zwierzęta wszystkożerne spotykane są wśród gatunków małych i dużych. Wśród ssaków jest to na przykład człowiek, niedźwiedź, świnia, wiele gatunków gryzoni. Wśród ptaków na przykład kaczki, a wśród ryb sumy lub węgorze. Pasożyty żyją i rozwijają się na powierzchni lub wewnątrz innego organizmu, tak zwanego żywiciela. Pasożyty szkodzą żywicielom. Do pasożytów zewnętrznych zaliczamy pchły, wszy, kleszcze i pijawki. Pasożyty wewnętrzne to na przykład tasiemiec, owsiki lub glista ludzka. Organizmy odżywiające się martwą materią, czyli saprobionty, odżywiają się szczątkami roślinnymi lub zwierzęcymi, jakie występują w glebie, w mule lub w wodzie. I jak już mówiłam, należą do nich saprofity. Przykładami są bakterie i grzyby, które rozkładają martwe szczątki roślin i zwierząt, wydzielają enzymy trawienne poza swój organizm. I saprofagi. Odżywiają się martwą materią organiczną. Są to m.in. larwy niektórych owadów, pierścienice, jak na przykład dżdżownica, oraz małże. Samożywność to zdolność do wytwarzania związków organicznych ze związków nieorganicznych. Proces ten nazywamy fotosyntezą. Z języka greckiego foto znaczy światło, synteza łączenie, czyli łączenie czegoś przy pomocy światła. I tak zapamiętajmy. Fotosynteza to proces wytwarzania związków organicznych z materii nieorganicznej. Zachodzi przy udziale światła w komórkach zawierających chlorofil, czyli zielony barwnik. Jest to jedna z najważniejszych przemian biochemicznych na Ziemi.
Substraty w procesie fotosyntezy. Substraty są to składniki niezbędne do przebiegu procesu fotosyntezy. Rośliny pobierają z podłoża wodę wraz z solami mineralnymi, a z powietrza pobierają dwutlenek węgla. Do przebiegu tego procesu niezbędna jest również energia słoneczna. Proces ten jest możliwy dzięki obecności zielonego barwnika w roślinach, tak zwanego chlorofilu. Produkty. Produktami w procesie fotosyntezy jest to, co w wyniku tego procesu powstanie. W wyniku procesu fotosyntezy wytwarzany jest cukier prosty, czyli glukoza, niezbędna roślinom do życia i wzrostu, oraz tlen jako produkt uboczny procesu fotosyntezy, którego używamy do oddychania. Przebieg procesu fotosyntezy. Z dwutlenku węgla pobranego z otoczenia i wody pobranej z podłoża przy udziale energii słonecznej i w obecności zielonego barwnika chlorofilu powstaje cukier prosty, glukoza, potrzebna roślinom do odżywiania i wzrostu, oraz tlen jako produkt uboczny procesu fotosyntezy. Proszę, abyście przeanalizowali sobie jeszcze poniższy rysunek. Woda wnika z gleby do korzeni. Dwutlenek węgla jest przez liście wchłaniany z atmosfery. Do rośliny dociera energia słoneczna. Chlorofil zawarty w zielonych częściach rośliny pochłania światło i w wyniku tego procesu powstaje glukoza jako produkt fotosyntezy, produkt główny, który później jest rozprzestrzeniany po całej roślinie i powoduje jej wzrost i rozwój, oraz jako produkt uboczny tlen. Znaczenie roślin. Rośliny są bardzo istotne dla naszego życia i dla życia całej Ziemi. Są pokarmem dla zwierząt, w tym dla człowieka. Wytwarzają tlen niezbędny do oddychania. Dlatego mówimy, że tam, gdzie jest dużo roślin, tam oddycha się lepiej i jest lepsze powietrze. Rośliny pochłaniają dwutlenek węgla, ponieważ pobierają go i jest im potrzebny do procesu fotosyntezy, co akurat korzystnie wpływa na nasz klimat.
Rośliny wykorzystujemy do produkcji papieru, leków i kosmetyków oraz do budowy domów i wyrobu mebli. Co to jest łańcuch pokarmowy? Łańcuch pokarmowy jest to zależność pokarmowa między organizmami. Składa się z ogniw. Pierwszym ogniwem takiego łańcucha pokarmowego zawsze jest producent i producentem jest roślina, ponieważ rośliny potrafią same wyprodukować sobie pokarm. Drugim ogniwem jest konsument roślinożerny, czyli organizm, który po prostu zjada tą roślinę. Może być to zwierzę roślinożerne lub zwierzę wszystkożerne. Kolejnym ogniwem łańcucha pokarmowego jest konsument mięsożerny, ponieważ musi zjeść konsumenta roślinożernego. I jest to albo zwierzę mięsożerne, albo wszystkożerne. Ostatnim ogniwem jest również konsument mięsożerny bądź wszystkożerny, który zjada konsumenta mięsożernego pierwszego stopnia. I tak na przykładzie łańcucha pokarmowego w lesie. Producentem jest na przykład borówka. Roślina produkująca sama substancje odżywcze. Borówkę chętnie zje jeż. Jeża może zjeść lis, natomiast lis może być zjedzony przez wilka. Łańcuch pokarmowy w środowisku wodnym. Rdestnica, czyli roślina wodna, która również produkuje sama związki organiczne, może być zjedzona przez ślimaka żyworódkę. Żyworódkę chętnie zje okoń, a okonia chętnie zje szczupak. Łańcuch pokarmowy na polu. Producentem na przykład jest roślina, w tym przypadku ziemniak. Ziemniak może być zjedzony przez stonkę, oczywiście liście ziemniaka. Stonkę chętnie zje bażant, natomiast na bażanta zapoluje i oczywiście go zje lis. Podsumujmy. Organizmy pod względem odżywiania dzielimy na samożywne rośliny i cudzożywne, na przykład zwierzęta, bakterie, grzyby. Organizmy samożywne same wytwarzają pokarm, natomiast organizmy cudzożywne muszą pobierać składniki odżywcze z otoczenia.
Rośliny wytwarzają pokarm, cukier, w procesie fotosyntezy. Wykorzystują do tego dwutlenek węgla i wodę oraz energię słoneczną i chlorofil, czyli zielony barwnik zawarty w zielonych częściach rośliny. Łańcuch pokarmowy określa zależności pokarmowe między organizmami. Pierwszym ogniwem zawsze jest producent, czyli roślina, a kolejnymi są konsumenci, czyli zwierzęta roślinożerne, mięsożerne lub wszystkożerne. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia na kolejnej lekcji.